Yo, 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 siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie. Był już pierwszy unboxing na kanale, tutaj adnotacja wam się pojawi w prawym górnym rogu oraz link będziecie mieli w opisie, więc przyszedł czas na pierwszy poradnik na kanale, poradnik dotyczący oprogramowania komputerowego, mianowicie programu działającego jak patch, który polepszy grafikę w starszych grach. Ja wam to pokażę na przykładzie Syberii, gdyż właśnie na potrzeby nagrywania Syberii szukałem czegoś takiego i znalazłem. I może pierw, żeby wam pokazać różnicę, wejdźmy sobie w Syberię, znaczy włączmy sobie Syberię. Czytajmy sobie gierę. Ciszę troszkę może pulpit. Znaczy pulpit, przecież przyciszę trochę kompa. I teraz tak, tu już możecie zobaczyć, ale może zejdę na dół, tam jest jeszcze kamerdynerek. Patrzcie, jakie on ma rozmazane wąsy. Wąsy, twarz i ogólnie. Tutaj Kate Walker, twarz niewyraźna, tu widzicie taka straszna pikseloza jest tak, nie wiem jak będzie na zewnątrz.
Poczekam, aż przestanie padać i wtedy wyjdę.
Oj, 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 oj. Nie będziemy nigdzie czekać. Wczytamy sobie po prostu gierę tu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Więc teraz tak, wyjdźmy sobie z G, o tutaj widzicie ewidentnie. I teraz tak, ja akurat nagrywam wam poradnik na laptopie, laptop z HD. Więc wiadomo, jeżeli ktoś odpali z was Full HD, a nie daj Boże 4K na tych nowszych monitorach, to wtedy będzie jeszcze większa tragedia, jeżeli chodzi o rozmazanie obrazu, tak? Ja wam powiem, że testowałem w ogóle to na innych gierach i w miarę działa. Więc tak, może przejdźmy już do rzeczy. Przejdźmy sobie do przeglądarki. I teraz tak, wklejcie sobie, oczywiście wszystkie linki będziecie mieli w opisie.
Wejdźcie sobie na tą stronę. Tutaj macie link. dg.freeweb.hungary, pewnie to jest pewnie węgierska stronka. Aczkolwiek jeżeli pierwszy raz włączacie tą stronę, u mnie to jest zapisana, na przykład włączę tutaj sobie Firefoxa, tutaj widzicie, Syberia wam się przetwarza, trafi za parę dni. Wklejamy, proszę, co my tu mamy. Będziecie mieli, że strona może zawierać szkodliwe oprogramowanie. Jak wiadomo, Microsoft, Exe, wszelkie patche, kraki i tak dalej, i tak dalej jako wirusy traktuje, a poza tym strona nie ma SSH, więc dlatego certyfikatu. A co do Syberii miałem mówić, to wpadnie jutro, więc nagrywam to dokładnie 20 lutego. Poradnik trafi później, a Syberia jutro, ale mniejsza z tym. I teraz tak. Wy wchodzicie sobie na tą stronę. Jeżeli chcecie więcej poczytać na temat programu, konfiguracji i tak dalej, to wejdźcie sobie na Steama. Macie tutaj link, też wam podam, gdzie jest opisane, jak zainstalować, jak działa program. No i macie tutaj po angielsku oczywiście całą rozmówkę na forum, tak? A więc przejdźmy tutaj, pobieramy sobie programik. Ja pobierałem, zaraz wam powiem, to wszystko wam powinno działać. Ja pobierałem 52. Już wam mówię ze względu na co. Ze względu na to, że nie zauważyłem, że musimy pobrać jeszcze jeden plik i reszta mi nie działała. Też działa, aczkolwiek ja wam pokażę na tej 52, wy sobie pobierajcie nówki. Teraz tak, wchodzicie w Voodoo 52, ja sobie to pobiorę na pulpicie, zapisujemy. Pobierzcie sobie jeszcze plik, o którym ja właśnie zapominałem. Musicie pobrać to. d3drm.zip. Pobieracie sobie. Jedno i drugie zapisujecie. Przeglądarkę możemy już wyłączyć. I teraz tak. Jedno i drugie wypakujcie sobie na pulpit. 7zip, czy tam WinRara macie. Ja nie lubię, bo wkurza mnie wyskakujące okno licencji. A poza tym 7zip jest dla mnie szybszy. Teraz tak, wypakujemy do tutaj. Hasełko, hasełko. Poczekajcie. Włączmy jeszcze raz koperkę. Od razu reklamę jej zrobię. Tak poważnie, mega mi się spodobała.
Nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, żeby to miało... O! Macie. 52. Password DG. Proszę. Kopiujemy sobie. Wklejamy. Puszczamy. Mamy. Dwa. Wypakujemy to. Kiedy macie już wypakowane te dwa pliczki, to sobie wchodzicie w ścieżkę, tam gdzie macie zainstalowaną swoją grę. Ja wam pokazuję na przykładzie Syberii, tak? No to wiadomo, każdy będzie miał zainstalowany gdzie indziej. Ja tutaj mam dwa dyski, bo SSD jest na systemie. Wejdę sobie teraz tak. Files Syberia. Jeżeli jesteście już w folderze gry, to poczekajcie, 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 ja sobie przełożę to tutaj. Otwieracie to. Stąd przekładacie tylko to, no bo to tutaj <laughs> tylko jest. Ale jeżeli chodzi o Voodoo, to tak, bo tutaj nie wszystko. Więc patrzcie uważnie. dgVoodoo, program na pewno. Tyle stąd. 3DFX-a nie musicie nic. Bierzecie, włączacie MS-a, stąd wszystko i tyle tak naprawdę. Teraz odpalacie sobie program. Musicie tutaj running instance, czyli musicie wybrać sobie ścieżkę, gdzie to będzie wam działało. Jak widzicie, u mnie się zachowały ostatnie ścieżki. Emulator PSX Driver 2, ale też i Syberia. Więc wybieram sobie folder z Syberią i teraz tak, w glidach, to kto woli. Tutaj sobie zostawiacie jak jest. Tutaj sobie zostawiacie jak jest. Teraz tak, wyłączcie sobie watermarka, bo będziecie mieli znak wodny. Tutaj wybierzcie swoją rozdzielczość ekranu, jaką macie. Prawdopodobnie większość Full HD. Ja tak jak wspomniałam, nagrywam wam to na lapciaku, więc włączam sobie 1366 na 768. Anti-aliasing możecie włączyć na 16. Sobie potwierdźcie. A w Direccie tak. Tutaj po pierwsze wyłączcie sobie watermarka, znak wodny.
Tutaj zostawcie tak jak jest, wirtualna karta ta 3D, ale co najważniejsze, a tutaj jeszcze wybierzcie sobie rozdzielczość i teraz tak, VRAM, to możecie wybrać i 1024 w sumie. I teraz tak, tutaj powinniście wybrać 16, no jak to na logikę przystało, tak, będzie najlepsza jakość, aczkolwiek z Syberii to nie działa. I teraz, jeżeli ustawimy 16 i będę chciał teraz odpalić Syberię, to wyskoczy mi, to nie można zainicjować silnika 3D. Prawdopodobnie dlatego, że to jednak jest dość stara giera z 2002 roku. I gdyby wam coś takiego wyskakiwało, to kombinujcie tutaj z anti-aliasingiem, tak? Na Syberii działa on przy 8. I teraz jak sobie tutaj zatwierdzimy i puścimy Syberię, Syberia nam się odpali. Tutaj napisy według mnie są mniej rozmazane. I teraz tak, wczytajmy sobie grę. I teraz tutaj już jak na pierwszy rzut oka widzicie, Kate nie jest rozmazana. Patrzcie. Wyraźniejsza twarz i tak dalej, i tak dalej. Teraz jak zejdziemy na dół, to proszę, dziadek już nie ma tak rozmazanej buzi. Kate, jak widzicie, to jest cały czas skalowanie do HD oczywiście. Widzicie? Nie jest poszarpana. Wszystkie zarysy kontur, wszystkie zarysy kontur, wszystkie kontury. Nic się nie rozmazuje. Wejdźmy sobie jeszcze tak jak poprzednio do tej drugiej lokacji, wczytajmy gierę. Tak. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podoba. No według mnie jest zdecydowanie lepiej. Wiadomo, szału nie będzie, no bo to jest jednak stara gierka. Aczkolwiek zawsze macie program, który jednak wam wygładza teksturki. Tak jak wspomniałem, wszystkie linki będziecie mieli w opisie. Jaki link do Steama, taki link tutaj do programu. Oczywiście, jeżeli poradnik wam się przydał, jeżeli będziecie korzystać, jeżeli wideo wam się spodobało, to łapkujcie, subujcie, komentujcie, czy chcielibyście więcej takich poradników, czy iść też i w tą stronę. Ja w ogóle w przyszłości myślałem, żeby ten kanał zrobić i gamingowy, ale i taki też techniczny, coś na styl ziemniaka, tylko dorzucić gaming. No i tak jak wspomniałem, podobało wam się, zostawcie dzwoneczek, suba. Ja się z wami żegnam, standardowo wypraszam was z mojej łajby. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.